Dobra, jak się prezentuje? Jest git? Coś poprawić?
Już, do widzenia.
Mamy to, widzisz?
I co? Cześć, jestem Zuzia. Odbywam praktyki w dziale MMS, Marketing and Media Solutions. Zdecydowałam się na praktyki, bo między innymi chciałam się sprawdzić, jak poradzę sobie w nowej sytuacji i czy będę umiała dobrze wykorzystywać wiedzę teoretyczną w praktyce.
Nazywam się Filip i odbywam praktyki w dziale Delivery. Wziąłem udział w praktykach ICAN, dlatego że wydawało mi się, że ICAN Institute jest firmą, w której mogę się dużo nauczyć i zacząć swoją karierę.
Nazywam się Alicja, jestem w dziale e-learningów i już od parę tygodni tu jestem na praktykach. Coś ciekawego, coś nowego. Pomyślałam, że o super, cały miesiąc mogę spędzić w jakimś innym środowisku i też nie oszukujmy się, sporo bonusów, które oferowały też praktyki, były dla mnie takim, powiedzmy, decydującym punktem.
Cześć, jestem Gabrysia i pracuję w dziale IT podczas praktyk. Wzięłam udział w praktykach, ponieważ szukałam sobie zajęcia, żeby poćwiczyć wiedzę od takiej strony praktycznej.
To nazywam się Piotrek i odbywam staż w dziale IT jako front. Wziąłem udział w letnich praktykach ICAN, bo chciałem się rozwijać na froncie, czyli chciałem robić to, czym się interesuję.
Cześć, jestem Łukasz i aktualnie jestem w dziale marketingu. Mogłem być w tym dziale, mogłem wspierać ludzi dookoła mnie. Zająłem się takimi różnymi zajęciami, które są stricte marketingowymi. I oprócz tego, że mogłem być w dziale, z którym wiążę swoją przyszłość.
Tak jak przyszedłem, to obawiałem się, że poziom może być trochę za wysoki dla mnie, ale się okazało, że jednak moje umiejętności były wystarczające.
Nie obawiałem się niczego. Większość rzeczy została mi wytłumaczona podczas rozmowy rekrutacyjnej, więc wiedziałem, czego się spodziewać. Może jedynie poza tym, kogo spotkam, ale poznałem same fajne osoby.
Myślałem, że wszystko pójdzie dobrze, no i tak się zdarzyło. Oprócz tego martwiłem się trochę, że będzie tutaj tak bardzo, że tak powiem, korporacyjnie, ale ogólnie atmosfera jest bardzo przyjemna i ludzie dookoła są bardzo mili.
Najbardziej podobał mi się fakt, że program dopasowany był do nas, nie my do programu i był głównie nastawiony na nasz rozwój.
Podobało mi się, że zadania, które dostawałem, nie polegały tylko na siedzeniu przy komputerze, wymagały ruszenia się, co uważam za duży plus. Oprócz tego fajna była też swoboda, jaką dostaliśmy od ICAN. Można ją nazwać kredytem zaufania. Pozwalało to na niestresowanie się.
Podczas praktyk nauczyłam się pracować w Programie do tworzenia stron internetowych i uważam, że to bardzo mi się przyda w przyszłości. Chciałam się tego nauczyć. Na studiach właśnie zdobyłam taką bardziej teoretyczną wiedzę, a tutaj mogłam ją wykorzystać w praktyce i była ona bardziej rozbudowana.
Nauczyłem się pisać dobrze teksty, skorzystałem ze szkolenia biznesowego, żeby lepiej pisać. W sumie postarałem się być copywriterem, bo pisałem trochę artykułów oraz oprócz tego nauczyłem się, jak dobrze zarządzać swoją pracą i troszeczkę rozwinąłem swoją kreatywność.
Najbardziej to na pewno podobała mi się luźna atmosfera i pewnie każdy to mówi, ale faktycznie jest bardzo swobodnie. Nauczyłem się wielu rzeczy, Sasa się nauczyłem, bardzo przyjemne. Od teraz będę używał cały czas.
Przede wszystkim zobaczyłam, jak wygląda taka praca w biurze od środka i dzięki szkoleniom e-learningowym dostałam wiele cennych wskazówek, co robić, by stawać się ciągle lepsza.
Nauczyłem się przede wszystkim, jak działa cały system, jak to jest zarządzane, jak wygląda proces produkcji strony internetowej, bo właśnie nad tym się skupiałem tutaj na praktykach i poznałem właśnie schemat.
Mi się bardzo podobała atmosfera w ogóle w ICANie, ludzie, zespół i oczywiście sporo ciekawych rzeczy, jeśli chodzi o jakąś pracę i naukę. Każdy w moim zespole był zaciekawiony, żeby coś mi nowego podać, tak, czegoś nauczyć, w czymś pomóc. No, byli bardzo mili do mnie, zawsze nastawieni na jakąś współpracę, na pomoc. Też znają się na tym, co robią i to jest, mi się wydaje, że ogromnym plusem, jeśli chodzi o pracę i też praktyki.
Polecam udział w letnich praktykach. Jest to super spędzony czas, można się nauczyć wielu rzeczy i mija w bardzo takiej przyjaznej atmosferze i bardzo szybko.
Polecam, zawsze dobrze jest przeżyć takie pierwsze doświadczenia i ta firma wydaje mi się do tego bardzo odpowiednia.
Mi się wydaje, że dla osób, które chcą rozpocząć też swoją pracę, swoją karierę, ICAN jest cudownym środowiskiem, ażeby być po prostu wśród dobrych ludzi, nauczyć się ogromu rzeczy i śmiało iść w przyszłość.
Dobra.